Moi drodzy, witam was serdecznie w filmie, który będzie poświęcony. Zdecydowałem, słuchajcie, że w związku z przeprowadzką hodowli, Alpi, nie rób tak. Zdecydowałem, że w związku z przeprowadzką całej hodowli trochę dalej niż tu, gdzie mieszkam, wypadałoby pójść w stronę jakkolwiek eco-friendly, bo wiecie, codzienne stanie w krakowskich korkach ani nie jest przyjemne dla portfela, ani tym bardziej nie jest przyjemne dla naszej planety. Stąd też moja decyzja, że w zasadzie te 6 km na hodowlę z domu mógłbym dojeżdżać czymś elektrycznym. Nie mówię, że zawsze, ale jednak na tyle, na ile to będzie możliwe, to chciałbym po prostu zminimalizować korzystanie z samochodu. No i słuchajcie, wybór padł na Motusa 10 Pro Sport 2021. To jest potężna maszyna, która ma dwa silniki 1000-watowe. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy testować tą hulajnogę. Teraz sobie ją odpakujemy, a później... No i co? Zabieramy się do roboty. Hulajnoga doszła do mnie już po przeglądzie zerowym, więc nie muszę się martwić o to, że powinienem ją teraz oddać do serwisu, który mi wyreguluje hamulce, czy też sprawdzi ciśnienie w oponach. Motus dodaje cały zestaw kluczy. Dobra, robimy to, ziomy. Jest ładowarka. Ja w ogóle czytałem, słuchajcie, że ta hulajnoga ma dwa wejścia na ładowarkę, żeby ją ładować dwa razy szybciej. Ale bydle, o grubo! O man! O man! Motus w ogóle ma mega pozytywne opinie wśród klientów, w sensie nawet jeśli sprzęt się zepsuje, to bardzo szybko działają z gwarancją i sprawnie przede wszystkim, więc jakby tutaj to jest na pewno mega fajne. Dobra, składamy, słuchajcie ją. No więc, moi drodzy, Motusik w pełnej okazałości wygląda właśnie tak. Ja wam powiem szczerze mówiąc, że ja już jestem po 100 kilometrach. Tak właśnie stwierdziłem, słuchajcie, że nie będę wam opowiadał o hulajnodze, skoro nawet na niej jeszcze nie jeździłem i że po prostu zaczniemy film tak jak trzeba, no i będę wiedział cokolwiek. No i powiem wam, że te 100 kilometrów naprawdę dało mi do myślenia, bo to jest sprzęt, no można powiedzieć dla ludzi, którzy serio mają umiar, bo wystarczy kliknąć to i możecie się <laughs> rozpędzić w moim przypadku do 54 na godzinę na płaskim. I słuchajcie, to jest taka prędkość, że ona normalnie wyrywa i trzeba się nauczyć tym sprzętem jeździć. To nie jest tak, że kupujecie sobie hulajnogę, bo każdy umie jeździć na hulajnodze i ją jeździcie. No więc to jest sprzęt, ja bym powiedział taka hulajnoga plus. Serio, trzeba się nauczyć na niej jeździć. Przede wszystkim tylko praktyka, bo tu chodzi o to, że pamięć mięśniowa musi po prostu tutaj zadziałać i musimy się nauczyć takich nawyków, jak na przykład, zobaczcie, mi mniej więcej 50 km zajęło zrozumienie, jak pokonywać przeszkody, no nie? Bo zobaczcie, jaki tu jest obłędny zawias.
No ludzie, szaleństwo, naprawdę. Trochę skrzypi, wiadomo, ale wiecie, to dlatego, że 100 kilsów na niej przejechałem po Krakowie w jesienną pogodę, a nawet jej nie czyściłem. Także ma prawo trochę poskrzypieć. No i słuchajcie, mi 50 kilsów zajęło zrozumienie, jak tak naprawdę działa ta hulajnoga. I chodzi o to, że wcześniej jak najeżdżałem na hopki jakieś, czy przeszkody, czy tam małe krawężniki, czy nawet dziury, to nie wiedziałem, co zrobić ze swoją wagą ciała, no nie? A tu się okazuje, że ja po prostu tuż przed przeszkodą, nieważne czy to jest właśnie krawężnik, czy dziura, muszę zrobić coś takiego. I wtedy ja po prostu się wybijam tuż przed przeszkodą i dzięki temu naprawdę można pokonywać dużo większe nierówności z jeszcze większą prędkością, no nie? Także to tyle, jeśli chodzi o takie małe spostrzeżenia po przejechaniu 100 km. Teraz jedziemy się gdzieś przejechać i nagrać fajne filmy. Tylko jeszcze wam pokażę, jakie tutaj mam rozmieszczenie guzików na kierownicy, bo to też w sumie jest całkiem fajna rzecz. Mamy fajne gripy, naprawdę mega są wygodne, więc tutaj plusik jak największy. Klameczki od hamulców niestety nie hydraulicznych, ale widziałem na stronie Motusa, że można sobie kupić upgrade po prostu i wymienić ten system linkowy na hydrauliczny. Dalej mam woltomierz ze stacyjką. Strasznie spoko, że tutaj mamy od razu pokazane, ile mam voltów w baterii. No tu jest cały komputer, to wam nie będę omawiał, co jak działa. Poza tym, że modem zmieniam sobie biegi, bo mam 3 biegi prędkości, no to zawsze jeżdżę na trójeczce. Natomiast tutaj mam panel, który jest odpowiedzialny za eko albo turbo, no i napęd na sam tył bądź napęd na dwa koła. Ja jeżdżę zawsze na turbo i na napędzie na dwa koła. No i ziomy, to naprawdę robi grubo. Tu jest w ogóle jeszcze zapięcie, bo można sobie tą hulajnogę złożyć tutaj i ją zapiąć do tego, więc też mega spoko. A no i oczywiście włączamy sobie jeszcze tutaj światełka, które też są jak najbardziej git. Ale trzeba sobie przyznać szczerze, do czego są te światełka, słuchajcie. No nie po to, żeby nam oświetliły drogę, ale po to, żebyśmy byli dobrze widoczni i tą funkcję spełniają naprawdę genialnie. No nie ma szans, żeby ktokolwiek nie widział, że się zbliżamy. I jeszcze dodatkowo fajny jest gadżecik. Tutaj jest podpięty czujnik do hamowania i jak wciskamy hamulec, to nam po prostu tutaj na czerwono miga. To też jest spoko, bo wiedzą, że hamujemy. Także dobra, tyle jeśli chodzi, słuchajcie, o oprowadzenie wstępne. Wiadomo, hulajka jest trochę brudna, bo przejechała 100 kilsów, a ja, słuchajcie, się nie pieprzyłem, naprawdę. Tak dawałem i to po liściach, po błocie jeszcze nie jeździłem, ale ogólnie nie miała lekko przez te 100 kilometrów.
Dobra, ziomy, ta scena zwiastuje, że jesteśmy w krakowskim parku i będziemy testować offroad. Trochę mnie martwi fakt, bo jesteśmy po sezonie zimowym. Wszystko jest spowite błotem tak naprawdę i ogólnie mega dużo piachu po zimie. W każdym razie ubieramy kominiarę. Akurat mi została z motocykla. Kla? Klu? Z motocyklu? Kla. Dobra, <laughs> nieważne. Następnie, moi drodzy, walniemy sobie kask. Kupiłem po prostu full face'a na MTB na Allegro. Tak by to wyglądało. Rękawiczki, moi drodzy, też z motocykla mi zostały. Zapytacie, czemu mi zostały z motocykla, co się stało? No nic, kupiłem sobie motor, ale stwierdziłem, że to nie dla mnie i prędzej czy później się zabije, więc odpuszczam. Natomiast hulajnoga, moi drodzy, czas ją przetestować. Tak w ogóle to jestem teraz na ustawieniach takich, że mam 100% momentu obrotowego. To jest ustawienie 5 w skali 5-punktowej i naprawdę, słuchajcie, ona jest tak zrywna na suchym, że tutaj to naprawdę jest grubo, ale sprawdźmy.
No dobra. Sprawdźmy, jak sobie ona poradzi w takim mega błocie. Genialnie, dobra, cisnę tam teraz. Ej, słuchajcie, to jest normalnie niedorzeczne. O nie, tu jest dużo błota, ale tu jest hopka. Ja bym chętnie ją przetestował. Aha, bo to nie z tej strony. Dobra, to mi się uda, czekajcie. No nie no, przecież to jest miazga. Teraz mogę się rozpędzić już na maksa. Chociaż nie chcę skakać na tym dropie. O, grubo. No moi drodzy, moc jest ze mną, ewidentnie. Dobra, wyżej nie wyjedziemy, ale możemy spróbować pod kątem. Jeszcze tutaj chodzi o to, że jest mega miękka ziemia, nie? Kurde, czajcie, co tu się odwala? <laughs> No nie no, przecież bez jaj. Słuchajcie, tą hulajnogą można normalnie latać wszędzie, co za obłęd. Jeszcze się nauczę nią driftować niedługo pewnie. Dobra, teraz mnie nie widać, moi drodzy, ale patrzcie, bo nadjeżdżam. Nie no, bez jaj, mogę jeździć po wszystkim. No nie no, tak szczerze, to to jest najlepsza zabawa, jaką można sobie zafundować. Dobra, moi drodzy, teraz ustalam werdykt, jeśli chodzi o offroad. No więc to jest totalne szaleństwo. Jechałem w trybie turbo na dwóch silnikach na trzecim biegu. No i nie ukrywam, trochę jej brakowało mocy pod górę na śliskim, ale kurde, przecież ja chyba wyskoczyłem. I to nie raz. Szaleństwo. W takim razie teraz, moi drodzy, przetestujmy inny offroad. Jesteśmy na drugiej miejscówie. Pokaż, że tutaj jest skocznia. Trochę mnie martwi ta skocznia, wiecie czemu? Bo moja hulajnoga ma predyspozycję do polecenia na niej parę metrów. Natomiast pytanie, czy mi się to opłaca, bo nie chciałbym zniszczyć tej hulajnogi. Natomiast może delikatnie spróbujmy chociaż. Nie no, tutaj jest turbo miodzio, słuchajcie, można wjechać wszędzie po błocie, aż mnie to trochę przeraża. Dobra, ciśniemy. Trochę się boję, lekko skoczę, lekko. Ło, chłopie, ej, czułem, że mogłem polecieć znacznie dalej. Natomiast pytanie, czy hulajnoga tak lubi. Patrzcie tylko. Proszę bardzo, szybka nawrotka. Prawie się wywróciłem.
Nie no, miazga. Miazga, słuchajcie. Natomiast po prostu nie testuję jej dalej, jeśli chodzi o skocznie, bo nie chciałbym sobie jej zepsuć. Ale werdykt na skoczniach też daje radę. No, chore szaleństwo. Dobra, ziomy, jeszcze nie mogę się powstrzymać i muszę tutaj po prostu się rozpędzić z całej siły na tej miejscówce i lecimy na pas startowy. Wow. Zobaczymy, na ile jestem w stanie się rozpędzić na tej drodze. Tylko czekajcie, dajcie mi się nawrócić. Ale już tu mam 31. Ło, dobra, hamuję, hamuję. 30, 31, 34, 35, dobra, hamuję. Ej, serio, patrzcie, ja mogę wszystko tą hulajnogą zrobić. Dlaczego tak jest? I to jeszcze są takie fatalne warunki. <laughs> Nie no, bez jaj.
Jak coś, to robię tak tylko dlatego, że jest pył i mi nie szkoda opon. Jakby to nie było pyłu, to bym tak nie robił.
O, fuck! Hej, powiem wam, <laughs> że to jest na maksa adrenalina. Fuck! Cóż mam powiedzieć, moi drodzy, zabawa przednia, a teraz zgodnie z obietnicą lecimy na pas startowy. Dobra, ziomy, znaleźliśmy fajną miejscówkę, żebym wam pokazał, jak się pokonuje przeszkody. Trzeba podskoczyć przed nią i patrzcie, i można całym ciałem możesz przelecieć przed przeszkodą, nie? I teraz wam pokażę, jak to się robi szybciej. No i serio, jak jedziecie szybko, to można po prostu tak potężne przeszkody w ten sposób pokonać.
Dojechaliśmy na ten pas startowy, ale szczerze powiedziawszy nie wiedzieliśmy, że jest tak strasznie dużo popękanych płyt tutaj, więc bardzo chciałem osiągnąć VMAX w sposób legalny, żebym wam pokazał, ile serio ta hulajnoga ze mną pojedzie, ale na tych płytach niestety się nie da. Szkoda, no ale po prostu wam pokażę, jak ona się spisuje na takich nierównościach, bo tu serio jest mega dużo nierówności. Strasznie dużo. Także ja włączam dwa silniki, turbo i trzeci bieg. Zapinam rękawiczki i odlatuję. Patrzcie, <laughs> mogę wszystko po każdym terenie. Wiadomo, że nie należy to może do jakichś turbo przyjemnych, jeżdżenie po tych dziurach, natomiast da się to zrobić, nie? O, tu już miałem 40. Może się uda tego VMAXa wycisnąć. Nie no, nie uda się, słuchajcie. Tu nie ryzykuję, bo sami widzicie, co tu się dzieje, nie? Jest walka z wiatrem i z przeszkodami. A tak w ogóle, słuchajcie, to ja nie chcę nic mówić, ale ja teraz jestem na oponach, które są na asfalt, a można sobie kupić na Motusie opony, które są terenowe. Także coś czuję, że ja chyba się przesiądę na terenowe opony. No ale przyznajcie sami, że jak na to, że ona jest na oponach do asfaltu, no to mimo wszystko, kurde, radzi sobie skubana. Patrzcie, może gdzieś tutaj wjadę, no nie, tu nie wjadę, bo tu jest zbyt hardcore, ale też to jest możliwe.
Ło, dobra, teraz się już wystraszyłem. No ale dobra, słuchajcie, no jak widzicie, tutaj w tym momencie nie wyciśniemy więcej z tej miejscówki, chociażbym bardzo chciał. Także teraz pozostaje nam pojechać w jeszcze jedno miejsce. Dobra, wyjechałem i mam plan, żeby tutaj wjechać do góry. Tylko że nie wiem, słuchajcie, czy to jest możliwe, bo jak zwykle jest śliska, zabłocona trawa, a ja muszę się mocno rozpędzić. Ło. Dobra, podejście numer 1 tak od zera. No dobra, nie jest najgorzej. Czyli myślę, że ja muszę się rozpędzić po trawie i po prostu tam wjechać pod kątem. Dobra. <laughs> Czy to się uda? Dobra, cisnę, patrzcie. Uda się. Ło, dawaj, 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 nie wyjedzie, kurde. Dobra, to zjeżdżamy. Ło. <laughs> No dobra, moi drodzy, jeszcze raz. I dawaj, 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 dawaj. <laughs> Jest, wyjechałem, kurde. Szkoda, że akurat tu jest mur. Nie, ale stromizna dla tej nogi to naprawdę tak na dobrą sprawę nie istnieje. Nie do wiary. Dobra, jeszcze jedno podejście. Patrzcie. Oj, kurde, jest! Mamy to. Nie no, miazga, <laughs> słuchajcie. Totalna miazga. O grubo. No dobra, ziomy, a jeśli chodzi o VMAXa pod wiatr, w moim przypadku, to mamy 45 teraz. 47. No nie no, generalnie mój VMAX to jest w granicach 50 na godzinę, w zależności od warunków. No więc umówmy się, to jest bardzo dobry wynik. 90 kg ważę, więc 5 dych mogę cisnąć. Dobra, ziomy, miało nie być pump tracka, bo biłem się z myślami, czy to na pewno jest odpowiedzialne, no i nie chcę zniszczyć hulajnogi, ale kurczę, nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował się chociaż przejechać na moim ulubionym w zasadzie narzędziu do niszczenia sobie skóry i stawów. Ja teraz wyłączyłem napęd na dwa koła, ponieważ to jest już zbyt hardkorowe. Natomiast zobaczymy, jak tu w ogóle się pompuje takim sprzętem, który ma moc i nie trzeba nim teoretycznie pompować, no nie? Po prostu trzymajcie kciuki. Robię to dla was i dla wyświetleń. I dla lajków też, no i dla subskrypcji. Patrzcie tylko na to. O, tu sobie hopniemy. Wow. O, masakra. Jest turbo wysoka kiera, wiecie? I nie chcę sobie jej wbić w klatę. Może teraz wskoczę w bandę? Nie, boję się. Wow. Werdykt jest jeden i niezmienny z tego, co widzę podczas tego filmu. Tą hulajnogą mogę się świetnie bawić w każdych warunkach.
O, man! Ciężko! O! I w drugą. Dobra, ostatni przejazd. Znaczy przedostatni, bo przy ostatnim jest gleba zawsze. O, patrzcie, prawie się wywróciłem. O man. Dobra, kończymy pompka. Zobaczcie, sprzęcik jeździ. Miazga. Dobra, moi drodzy, mi się skończył tlen, w związku z tym zmieniamy miejscówkę. Moc! Dobra, moi drodzy, na dzisiaj to oficjalny koniec. Akurat zachodzi nam słońce i tak nic więcej nie damy rady nagrać. Cóż mogę powiedzieć? Dziękuję przede wszystkim Motusowi za to, że dał mi okazję przetestować tą hulajnogę i się nią cieszyć. No i przyznaję szczerze, że sprzęt jest no totalny high-end, słuchajcie, naprawdę. Ja zdawałem sobie sprawę z tego, że to jest mocny sprzęt i tak naprawdę nie brakuje mu mocy, ale cholera, żeby on jeździł po błocie, nie że jest sucha, fajna, sztywna trawa, zabłocona trawa, a ona i tak potrafi pod wielkie góry wyjeżdżać i z wielkich skoczni skakać, więc naprawdę totalne szaleństwo. A w ogóle pomijam fakt, słuchajcie, jak generalnie te amortyzatory się spisują w ruchu ulicznym, no nie? To też się zastanawiałem na początku, czy na przykład ona nie będzie za duża do miasta, czy coś, ale kurde, serio, po tych 150 kilsach, które nią dotychczas zrobiłem, stwierdzam, że po Krakowie przynajmniej, nie wiem jak po innych miastach, jest wspaniała do miasta, serio. I takie krawężniczki czy coś tą techniką, co wam pokazywałem do przeskakiwania, też się da i naprawdę można pokonywać bardzo szybko, oczywiście w granicach rozsądku, jeśli chodzi o przepisy drogowe. Kim najważniejsze, słuchajcie, akumulator do pełna, naładowanie do pełna kosztuje mnie 60 groszy. Więc no słuchajcie, po prostu jazda za darmo, nie? Wiadomo, że jest to inwestycja, no ale jednak mimo wszystko, słuchajcie, moja Skoda po Krakowie, jak są korki, jak nie cisnę jej w ogóle, także jeżdżę z najlżejszą nogą jak się da, pali 12 litrów, a jak jeżdżę tak jak lubię, no to ponad 15, więc podejrzewam, że w skali miesiąca myślę, że jeden bak, te 450 zł na bank oszczędzę, słuchajcie. Tą hulajnogą. Coś pięknego, żyć nie umierać. Także kochani, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że film był fajny. No i wiadomo, napiszcie w komentarzu, co o takich filmach sądzicie i przede wszystkim, czy chcecie kontynuację testów tej hulajnogi, bo słuchajcie, ona może wszystko i tak naprawdę mieści się do bagażnika Skody złożona, więc możemy ją zabrać gdzie tylko chcemy. Więc piszcie w komentarzach, gdzie mamy ją zabrać. Ja przeczytam te komentarze i stworzymy fajny film. Z mojej strony to jest tyle. Motus jeszcze raz dzięki wielkie. Pamiętajcie, że wszystkie linki odnośnie tej hulajnogi macie w opisie filmu. No i cóż mogę powiedzieć? Trzymajcie się, do zobaczenia i hej! Tsz.
Wchodzę w zakręt przy 42. O! Dobra, hamuję.
A ty, Mati, co powiesz na temat tej hulajnogi?
Super sprzęt.